Cześć, to znowu ja, Marcin. Dziś trzeci odcinek. W trzecim odcinku chciałbym zacząć od tego, że poopowiadam Ci troszeczkę na temat tego, czym ogólnie jest uzależnienie. Posłuchaj, musisz wiedzieć, że to nie chodzi o substancje, które dostarczasz do swojego organizmu. Tylko chodzi o to, co zadziewa się tutaj. Istnieją takie badania, które pokazują, że dobre jedzenie może spowodować to, że w naszym centralnym układzie nerwowym wydzieli się o 200% więcej takiego neuroprzekaźnika, które odpowiada za poczucie szczęścia, a ten neuroprzekaźnik nazywa się dopaminą. Bez względu na to, czy to będzie dobry pokarm, czy to będzie substancja psychoaktywna, czy to będzie czynność, która sprawia mi frajdę, to wyrzut dopaminy decyduje o tym, czy ja się od czegoś uzależnię. Pewnie słyszałeś, że coraz częściej mówimy o tak zwanych uzależnieniach czynnościowych. Uzależnienia behawioralne dotyczą różnych bezpiecznych, ale w konsekwencji mogących okazać się niebezpiecznymi zachowań.
No to jakie czynności mogą uzależniać?
Najczęściej do poradni leczenia uzależnień, w której pracuję, zgłaszają się z uzależnieniami behawioralnymi użytkownicy komputera, użytkownicy telefonów komórkowych, ale mieliśmy także pacjentów, którzy byli uzależnieni od gier hazardowych, swego czasu to był duży problem, od zakupów i od czasu do czasu osoby z różnego rodzaju zaburzeniami odżywiania. To, co dzisiaj widzę wśród młodych ludzi, to gdzieś na pierwszym miejscu plasuje się pewnie problem uzależnienia od różnego rodzaju komunikatorów i gier w sieci.
Co to znaczy uzależnienie od komunikatorów?
Coraz więcej czasu poświęcanego na pozostawanie w kontakcie z komunikatorem. Nieprzyjemne emocje w sytuacji, kiedy nie mam dostępu do tego komunikatora. Takie przeświadczenie, że prawdziwe życie to toczy się w tym komunikatorze, a nie w tym, co dzieje się w realu. Informacje od bliskich, że za dużo czasu spędzasz przed telefonem czy przed komputerem, to są takie symptomy, które jakoś tak jaskrawo świadczą o tym, że rozwija się problem z komunikatorem.
Wiesz, my dzisiaj wiemy, co jest największym czynnikiem ryzyka. My wiemy o tym, że dostępność do różnych czy środków psychoaktywnych, czy czynności, dostępność, czyli na ile mogę z tego korzystać, jest najistotniejszym czynnikiem ryzyka. I powiem, że ja Ci współczuję. Dzisiaj jest tyle komunikatorów, czy tyle różnych forów, które z jednej strony mogą być wykorzystywane w cudowny sposób do tego, żeby kontaktować się, rozwijać, żeby spełniać siebie i realizować, ale z drugiej strony dla osób, które są podatne na to, żeby przenieść się w ten wirtualny świat, ze względu na to, że odczuwają dużo niepokoju, lęku, strachu, mają trudności w relacjach z innymi ludźmi. W tym przypadku to jest ogromny czynnik ryzyka właśnie rozwoju uzależnienia.
Jak zauważyć, że już pojawił się problem?
Odpowiem tak. Jeżeli twoi bliscy komunikują ci, że w jakichś obszarach twojego życia zaczynają się pojawiać problemy i tych problemów dopatrują się w twoich kontaktach z komunikatorem czy z ekranem, warto by było, żebyś zatrzymał się i zechciał usłyszeć to, co do ciebie mówią. Jeżeli ty sam zauważysz, że coś, co kiedyś było dla ciebie hobby, coś, co było dla ciebie atrakcyjne, przestaje ciebie rajcować, przestaje być dla ciebie ważne, przestajesz poświęcać na to czas. Z drugiej strony, jeżeli zauważasz, że coraz większe problemy w szkole, coraz słabsze oceny, a jeszcze z innej strony znajomi zaczynają informować, że rzadko do nas przychodzisz, nie mamy możliwości, żeby się z tobą spotkać, fajnie by było, gdybyś rzeczywiście zastanowił się, czy ten czas, który poświęcasz na kontakty z ekranem, z komunikatorem, to nie jest już problem.
No ale wszyscy wkoło też są w sieci i używają komunikatorów.
Mhm.
To normalne. Dlaczego to jest groźne?
No okej, no możesz patrzeć na to w taki sposób, że wszyscy są w tej sieci i pewnie większość z tych wszystkich będzie ponosiła jakąś cenę za to, że tak dużo czasu tam spędza. Nie chodzi o ciebie, bo do ciebie mówię. I powiem ci, że w sieci czyhają na ciebie różne niebezpieczeństwa. Tak ze strony innych ludzi, jak też ze strony samego siebie. My mówimy o czymś takim jak efekt odhamowania. Czego on dotyczy, na czym on polega? Ono polega na tym, że coś, czego na pewno nigdy nie powiedziałbyś w realu, coś, czego nigdy nie powiedziałbyś, czy nigdy nie zrobiłbyś w takim kontakcie face to face ze swoim kolegą czy koleżanką, na to pozwolisz sobie w takiej relacji Za pomocą komunikatora, za pomocą ekranu. Możesz później tego żałować, ale czasami może się też zdarzyć tak, że już tego nie da rady w jakiś tam sposób odkręcić.
Czy to jest tak, że jak jestem dużo w tym wirtualnym świecie i być może jestem od niego już uzależniony, to może powodować to inne uzależnienia?
Wiesz co, jest tak, bo zobacz. Dużo czasu poświęcasz na granie czy na pozostawanie w kontakcie na komunikatorze z kimś. Nie dosypiasz, jesteś zmęczony. Przyjdzie ci do głowy, że jeżeli wypijesz takiego energetyka, to wtedy poczujesz się lepiej, wtedy będziesz mieć więcej energii. Ja wiem, że dużo młodych ludzi tak robi, że długo grając czy pozostając przed ekranem, używa także napojów energetyzujących. Od napojów energetyzujących, które stymulują, malutki kroczek do tego, żeby zacząć używać różnych innych substancji, które działają psychostymulująco. To będą wszystkie substancje, które należą do grupy fenyloetylaminy, to są amfetaminy, piperazyny, katynony i też może być tak, że te przemęczenie związane z pozostawaniem przed komputerem będzie zachęcało do tego, żeby tych psychostymulantów używać.
No dobra, to jak mam się kontrolować? Jak mam sobie pomóc?
Jedną z takich najistotniejszych cech osobowościowych człowieka, także młodego człowieka, jest zdolność samokontroli. Ja coraz częściej pozwalam sobie na to, żeby do ciebie, do młodego człowieka powiedzieć: zakładaj sobie, jaką ilość czasu dzisiaj poświęcisz komunikatorowi, ekranowi, graniu na komputerze. Specjaliści mówią, że 2 godziny i nie więcej, ale ja mam dzisiaj świadomość tego, że okres pandemii, zdalnego nauczania gdzieś wymusza na nas to, żebyśmy dłużej pozostawali przed ekranami. Tylko to nie chodzi mi o takie pozostawanie przed ekranem jak czytanie książki na audio, słuchanie na audiobooku, czy odrabianie lekcji, czy korzystanie z Librusa. Mi chodzi o ten czas, który poświęcasz dla swojej przyjemności. 2 godziny i nie więcej. Kolejna rzecz, która może pomóc w tym, żeby nie mieć takiej potrzeby spędzania długiego czasu przed komputerem, to ciekawe zainteresowania wokół. Jeżeli są aktywności, które do tej pory sprawiały Ci przyjemność, to dalej je kontynuuj. Jeżeli są aktywności, z których zrezygnowałeś, odkurz je, powróć do nich. Pozwól sobie na to, żeby na nowo zaczynały sprawiać Ci frajdę, żeby te endorfiny znowu zaczęły pojawiać się w Twoim organizmie w naturalny sposób, a nie tylko przez kontakt z nowymi technologiami, które, jak już na sam koniec chcę powiedzieć, mogą być i cudownym czynnikiem sprzyjającym rozwojowi, ale też okrutnym czynnikiem ryzyka rozwoju chociażby różnych zaburzeń emocjonalnych.
No dobra, to powiedz mi teraz coś optymistycznego na koniec.
Nie wiem, czy to będzie optymistyczne, ale jeżeli nie chcesz rozwinąć takiego zaburzenia, które już w literaturze przedmiotu jest nazywane efektem FOMO, Fear of Missing Out, czyli obawami przed tym, że może mnie coś ominąć. I ty wiesz, o czym ja dobrze mówię, o tych sygnałach SMS-ów, które przychodzą, czy wiadomości, i ty od razu musisz sprawdzić, czy to do ciebie. To weź trochę potrenuj. Nawet jeżeli dostaniesz SMS-a, odrocz decyzję, czy odłóż decyzję o tym, żeby odebrać tę wiadomość na jakiś czas. Zobacz, jak się będziesz czuł, zobacz, co się będzie z tobą działo. Wtedy też będziesz umiał sobie odpowiedzieć na pytanie, na ile moje kontakty z telefonem, na ile moje kontakty z komunikatorem są już niebezpieczne. Świat się nie zawali, jeżeli tej wiadomości nie odbierzesz wtedy, kiedy ona do ciebie dociera.